Dzień dobry wszyscy krwiodawcy. Jeżeli chcecie uzyskać zaświadczenie do Urzędu Skarbowego, żeby załączyć je do zeznania podatkowego, tudzież no po prostu odliczyć sobie tą niewielką <laughs> mimo wszystko kwotę od podatku za to, że oddawaliście krew w roku ubiegłym, tudzież oddawaliście osocze, już króciutko pokażę, jak można zrobić to przez internet. Mianowicie uzyskać takie, <clears throat> przepraszam, takie zaświadczenie. Przede wszystkim trzeba zalogować się na internetowe konto pacjenta. Link macie w opisie do filmu. I po zalogowaniu się, ja już to zrobiłem, po zalogowaniu się za pomocą profilu zaufanego, czy przez konto założone w urzędzie, czy przez bankową opcję, przechodzimy do sekcji apteczka. Zobaczcie, tu jest informacja o Twoim krwiodawstwie i tutaj klikamy w tą sekcję Zobacz i wybieramy interesujące nas krwiodawstwo, ponieważ tutaj będziemy mogli uzyskać, uzyskać zaświadczenie. Złożenie wniosku to jest to, co nas interesuje, chociaż zobaczcie, możecie sobie tutaj też sprawdzić różne inne rzeczy, czyli na przykład planowanie, zaplanować wizytę, sprawdzić, ile już krwi oddaliśmy i tak dalej. Natomiast my chcemy wniosek, żeby nie fatygować się osobiście. Klikamy więc w sekcję złożenie wniosku i wybieramy formularz zaświadczenie dla Urzędu Skarbowego albo dla pracodawcy, jeżeli takiego, takiego potrzebujecie. Urząd Skarbowy, wybieramy nasze centrum. Ja korzystam z centrum w Zielonej Górze, bo mieszkam tutaj w województwie lubuskim. Także wybieram Zieloną Górę, klikam wyślij i w zasadzie wniosek jest już wysłany. Nie muszę nic więcej wpisywać, ponieważ robiłem to z prywatnego konta pacjenta, więc te wszystkie moje dane już jakby są z automatu uzupełnione. No i później na internetowym koncie pacjenta, tak myślę, będziecie mogli odebrać to zaświadczenie. Ja go tak naprawdę jeszcze w ten sposób nie uzyskiwałem, zawsze dostawałem do ręki, także też czekam, też do końca nie wiem. W ogóle byłoby super, gdyby to było zintegrowane i tak naprawdę nie musielibyśmy do Urzędu Skarbowego już nic zaświadczać, ponieważ oni sami dostawaliby taką informację. Natomiast tego się pewnie doczekamy w dalszej przyszłości. Życzę Wam powodzenia. Jeżeli macie jakieś informacje, pytania, komentujcie. Jeżeli pomogłem w jakikolwiek sposób, proszę łapka w górę. Subskrybujcie kanał i do usłyszenia, do zobaczenia w innych filmach. Pozdrawiam serdecznie.